Hej, dawno mnie tutaj nie było, mówiącego do kamery, zapraszam na prezentację Ioniqa pięć po faceliftingu. Dobra, tak jak widzicie, generalnie z zewnątrz niewiele się zmieniło. Największą zmianą są lusterka, właściwie ich brak, czyli tak zwane kamery boczne, które moim zdaniem fajnie wyglądają, ale bardzo ciężko będzie się przestawić na tego typu gadżet. Za to samochód sam w sobie wygląda bardzo dobrze, bardzo mi się podoba. Dobra, otwórzmy drzwi. Klamki się wysuwają automatycznie. Te lusterka czy też kamery również się składają oraz rozkładają. Zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj mamy kierunkowskazy z boku, jak zdążyliście zauważyć. Otwieramy samochód. No i tak, drzwi bardzo ładnie wykonane. W ogóle kolorystyka tego samochodu jest wręcz, bym powiedział, rewelacyjna. Wygląda to naprawdę jak mm, samochód marki premium. Tutaj duża przegroda, taka hmm, przegroda na schowanie czegoś, bądź też uchwyt. Bardzo miękkie podłokietniki. Tutaj góra również miękka. No i te nasze lusterka wewnętrzne, czy też mm, nazwijmy to monitory. Kieszeń na napój. Dobra, tutaj wszystko elektryczne. Wsiadając do tego samochodu, no muszę powiedzieć, że rozpieszcza mnie to wnętrze, dlatego że jest naprawdę mnóstwo przestrzeni wokół, mnóstwo przestrzeni. Ładnie, ładne podświetlenie. Ym, tutaj podszybie całkiem tam posunięte do przodu. Jest mnóstwo miejsca. Na górze mamy dużą panoramę, to naprawdę robi ogromne wrażenie. No i ta kolorystyka, która mi się mega podoba. Fakt, że jest na pewno niepraktyczna, ale jest ok. Z takich ciekawostek, zobaczcie najpierw tutaj półka. Półka, czyli schowek przed pasażerem w formie półki. To jest fajne. Następnie cała konsola, czy też tunel środkowy, otwierany podłokietnik. Miękki, ale taki średnio miękki bym powiedział. Dwa miejsca na napoje. Ogromna przestrzeń ładunkowa tutaj pomiędzy. Zobaczcie, tutaj możemy wsadzić naprawdę mnóstwo rzeczy, plus ładowarka indukcyjna, dwa U S B, zwykły port U S B oraz e, następny U S B jest tam, <laughs> sorry. Jeszcze jeden schowek, bardzo głęboki schowek, dwanaście wolt gniazdo. Co najciekawsze, to można tutaj przesuwać. Zobaczcie, przesuwając to tworzymy naprawdę ogromną przestrzeń. To się w całości przesuwa, łącznie z naszym podłokietnikiem. Kierownica fajnie zaprojektowana, dobrze leżąca w dłoniach, czy też trzymająca się. Następnie mamy, to mi się tutaj nie podoba, to jest takie dziwne, cztery jakieś kwadraciki, nic więcej. Mm, tak to wygląda, słuchajcie, z mojego punktu widzenia, o, ja to tak widzę.
Mnóstwo przestrzeni wokół, bardzo dobra widoczność, nawet to lusterko mi nie przeszkadza, no ale właśnie jadąc, spra- sp- sprawdzam, czy też patrzę w tą stronę, no i <laughs> nic nie widzę, muszę spojrzeć niżej. No na pewno wymaga to przyzwyczajenia, jak dla mnie. Nie jestem fanem takiego rozwiązania, mm, takich gadżetów <laughs> jestem fanem, ale czy ja bym chciał to w moim samochodzie? Nie za bardzo, jeszcze tym bardziej jakby ktoś stuknął w to, to naprawdę są takie koszta, że lepiej wymienić lusterko, moim zdaniem. Co do ilości miejsca, o, tak jest idealnie, czyli na zegarek, czy tam na Rolexa. Nade mną jest, pomimo tego panoramicznego dachu, tutaj do tej krawędzi mam pięć palców miejsca, naprawdę jest mnóstwo przestrzeni. Następnie tutaj mam mnóstwo przestrzeni na nogi z jednej oraz z drugiej strony. Tutaj również bardzo długi jest ten podłokietnik. Tak naprawdę można podróżować mega komfortowo. No dobra, odpalmy tę zabawkę. Jeśli chodzi o baterię, bateria to jest na pewno ta siedemdziesiąt cztery K W. Spytam jeszcze dokładnie, zobaczcie na, na ekranie. Obecnie osiemdziesiąt trzy procent naładowania. Samochód jest w trakcie ładowania. Prędkość siedem kilometrów. I tutaj macie tak, dwieście trzydzieści cztery mile. W kilometrach już to widzicie na ekranie. I to jest w... Może jeszcze inaczej, w ten sposób. Eco dwieście czterdzieści mil przy naładowaniu osiemdziesiąt trzy procent. Normal dwieście trzydzieści cztery mile i Sport dwieście dwadzieścia sześć. Nie ma wielkiej różnicy, zobaczcie, między Eco dwieście czterdzieści a Sportem dwieście dwadzieścia sześć, to jest czternaście mil tylko różnicy zasięgu, czyli to bym powiedział, że to bardzo dobrze wygląda. Tutaj jeśli chodzi o całe multimedia, to się nic nie zmieniło, jest dokładnie, jest dokładnie to samo, co było. Co dalej? Tutaj ładnie ten panel również wygląda, to mi się podobało od samego początku, jest to tak schludnie, ładnie zaprojektowane. Powiem tak, ta część tutaj bardziej mi się podoba niż w Kia E V sześć. Czego, co mi się nie podoba? Nie podoba mi się umieszczenie tutaj tej gałki, czyli zmiany biegów. Ona jest bardzo blisko mojej nogi, a pomimo tego, że ja już siedzę naprawdę najniżej. Gdybym siedział wyżej, to byłby problem. Oczywiście możemy sobie regulować kierownicę. Bardzo wygodne siedzenia, to mi się tutaj podoba. Wszystko jest sterowane elektrycznie. Łącznie z elektrycznie możemy sterować sobie tutaj, zobaczcie, drugim rzędem, przesuwając go do przodu bądź też do tyłu. Naprawdę super. Dodatkowo tam mamy, zobaczcie, gniazdo, takie zwykłe, domowe gniazdo, aby podłączyć sobie jakiś sprzęt elektryczny, na przykład odkurzacz czy cokolwiek, może nie wiem, jakiś czajnik na biwaku i tak dalej. Tutaj, no z tej strony zobaczcie, na patrzę, tak, tutaj patrzę, nie ma tego lusterka, tutaj, no i tu już jest troszeczkę jakby lepiej, no bo to tak, hmm, pod takim kątem można patrzeć na tą kamerę, czy na ten wyświetlacz. Daszki przeciwsłoneczne, to jest ok, tu, jak, tu się nic nie zmieniło, zwykła żarówa i takie tam na palec podświetlenie, no to to jest taki standard w Kii i w um, w Hyundaiu. Tutaj konsola, że tak powiem, główna do operacji, o, do składania dachu. Zobaczcie, naprawdę super to wygląda. Super to wygląda. Mnóstwo miejsca z tyłu, tak więc lecę do tyłu. A jeszcze jeden taki problem mam. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale nie potrafię wyłączyć tego samochodu. Znaczy wyłączyć. No klikam na ten start stop i on mi się tak non stop załącza, wyłącza, załącza, włącza, czy wyłącza, czy tak cokolwiek jakby już mnie zaczęli poprawiać. I tak to, tak to wygląda. No zobaczcie. Okej, teraz poszło. Dziwne. Ciekawe jest też to, że wyłączając samochód, ten fotel z automatu się odsuwa do tyłu, abyśmy mieli więcej miejsca przy wychodzeniu. I to jest fajne, bo teraz tak, wychodząc z tego samochodu, zamykając te drzwi, otwierając tylne, on się przesuwa z powrotem do przodu, abyśmy z kolei mieli więcej miejsca, aby zająć miejsce, czy też więcej przestrzeni, aby zająć miejsce z tyłu. Jestem z tyłu, ładne podświetlenie, elegancki, naprawdę elegancki podłokietnik, długi jak z przodu, czyli to mi się super podoba. Mamy tutaj jeszcze dodatkowo rolety. Podświetlenie tutaj z kolei jest LEDowe, to jest fajne. Tutaj też taki L E D, nie wiem czy to zauważyliście, jest ledzik. Mnóstwo miejsca na nogi, naprawdę mnóstwo, zobaczcie. Pomimo tego, że to jest skorupa, jest ok. Mało miejsca z kolei na stopy, bardzo mało. Kierowca musiałby podnieść swoje siedzenie, czy też swój fotel wyżej. Co do samej kanapy z tyłu, wygodna, fajnie siedzi, bardzo wysoko się siedzi, co, co mi się podoba. Nie ma żadnego, że tak powiem, tunela środkowego, tunela, tunelu, yy, który by przeszkadzał. Taki jest delikatny, można pół centymetra wysoki. Fajnie to wszystko tutaj zaprojektowane. Jakaś zadyszka mnie złapała. Bardzo miękki podłokietnik z tyłu, dwa miejsca na napoje, to mi się podoba. Ale tak umówmy się, pomimo tej ogromnej przestrzeni, tak miejsca na maks dwie dorosłe osoby oraz jedno dziecko, nawiewy tutaj z boku, to jest też fajne. I tyle. Tyle jest miejsca oczywiście, gdy moja kanapa, czy też gdy ta tylna kanapa jest odsunięta maksymalnie do tyłu, ale tutaj właśnie głównie chodzi o przestrzeń dla pasażerów. Jeśli chodzi o przestrzeń na bagaże, to chodźmy do bagażnika. Elektryczne otwieranie klapy bagażnika. Całkiem sporo przestrzeni, ale to znowu takie dziadostwo, zobaczcie. Lampa tylko jest zwykła, zwykła żarówka. To jest dla mnie dziadostwo. Podnosimy to. Tutaj nic nie ma tak naprawdę. Troszeczkę tam wolnej przestrzeni z tyłu oraz po bokach, na miejsce na kable, na ładowarkę, tego typu historie.
Ale poza tym, no ten bagażnik jest całkiem naprawdę przyzwoicie spory i nie jest zbyt głęboki, ale spełnia, że tak powiem, swoje, swoje wymagania. No i taka ciekawostka oczywiście, tak jak w Kii E V sześć macie tutaj taki, taką przejściówkę, czyli to podłączacie do gniazda ładowania. Tutaj podłączacie sobie obojętnie jakie urządzenie elektroniczne, czy też elektryczne, które możecie używać, korzystając z prądu w samochodu, w samochodzie, z samochodu, przepraszam. Dobra, słuchajcie, i to tyle, jeśli chodzi o Ioniqa pięć po liftingu. Moim zdaniem bardzo fajny samochód elektryczny. Przy obecnej temperaturze całkiem spory zasięg, fajna bateria, też pojemna bateria. Jak dla mnie samochód bardzo przestronny, wyróżniający się z tłumu i, i tyle. Czy ja bym chciał jeździć takim samochodem? Tak, ja bym chciał jeździć takim samochodem elektrycznym, ale problem z elektrykami jest dzisiaj taki, że no niestety jest, <laughs> trzeba czekać parę godzin pod ładowarką, tak więc musisz mieć swoją ładowarkę, jeżeli chcesz mieć samochód elektryczny i uzbroić się w cierpliwość, jeśli planujesz dłuższe podróże. Dobra, słuchajcie, i to tyle na dziś. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba wam się taki samochód, czy chcielibyście jeździć takim samochodem, a lub też, czy wam się nie podoba ten samochód. <laughs> E, to takie szybkie moje wideo po bardzo długim czasie. Dawno mi tutaj nie było przed kamerą, dlatego że mm, zajmuję się zupełnie innymi rzeczami, tak więc prościej mi jest wskoczyć do salonu, e, nagrać jakiś samochód i tyle w temacie, ale obiecuję wam, że na pewno tych samochodów, czy też tego rodzaju filmów będzie sporo więcej. I to tyle na dziś. Ja już się z wami żegnam. Dbajcie o siebie i wasze cztery kółka. Do zobaczenia następnym razem.